Witamy Państwa na oficjalnej konferencji reprezentacji Polski przed meczem Ligi Narodów z Chorwacją. Z nami są dzisiaj selekcjoner Michał Probierz, a także pomocnik Jakub Piotrowski. Możemy przejść od razu do zadawania pytań. Wiemy, że mamy pytanie od chorwackiej pani dziennikarz, tak? Więc możemy zacząć.
Dobro večer, dobrodošli. S nama su Michał Probierz, izbornik i igrač Jakub Piotrowski. Evo, Dona, izvoli, samo kratko pitanje.
Dobro večer, dobrodošli ovdje. Htjeli smo pitati kakvu utakmicu očekujete sutra, analizirali ste Hrvatsku, kakva vam se čini, došli ste ovdje puni samopouzdanja nakon pobjede protiv
Okay, okay.
No ja rozumiem to. To akurat na pewno bardzo ciekawe spotkanie, bo wiemy, że to jest mecz dwóch zespołów, które grają ofensywnie i tak też chcemy grać. Na pewno trzeba powiedzieć, że zespół chorwacki ma bardzo dużo indywidualności i akurat musimy być bardzo skoncentrowani, bo na moment dekoncentracji potrafią to wykorzystać i mam nadzieję, że czeka wszystkich ciekawe spotkanie.
Zanimljiva utakmica je pred nama, napadačka momčad, mi također želimo igrati napadački, znamo da Hrvatska ima velike individualne kvalitete i veselimo se toj uzbudljivoj i za nas vrlo važnoj utakmici.
Evo kratko samo situacija s Lewandowskim, što je točno problem i hoće li biti spreman sutra?
No mamy więcej problemów, no nie tylko Lewandowski, także dopiero jutro skład ustalimy i dopiero jutro będziemy wiedzieć, którzy zawodnicy są do dyspozycji, także na pewno trochę problemów mamy, ale postaramy się ze sztabem medycznym je rozwiązać. Tu jeszcze przy okazji też bardzo chciałem podziękować Celticowi za bardzo dobre przyjęcie, za opiekę tam na stadionie i rzeczywiście mieliśmy bardzo dobre warunki do treningu.
Imamo više problema, nije samo stvar sa Lewandowskim, vidjet ćemo sutra kakva je stvar, tko je spreman i onda ćemo biti pametniji. Evo, imali smo dobre uvjete za trening prije dolaska ovdje i zahvaljujemo svima na tome, a sutra ćemo vidjeti kako riješiti ove probleme i što nas čeka.
Prosimy, czy mamy jeszcze jakieś pytania? Proszę, Przemek.
Okay.
Dzień dobry, panie trenerze, Przemek Langier, Mówi pan o problemach, no to muszę spytać, którzy zawodnicy mają problemy i ich występ po prostu jutro się waży.
No nie, no to akurat no dlatego nie trenowaliśmy dzisiaj trochę inaczej i dopiero jutro rano będziemy wiedzieć, także z doktorem ustalimy, czy które zawodnicy będą grali i będą do dyspozycji.
Czy potrzebujemy tłumaczenia, czy nie?
Nie, to tylko pytanie, żeby wam nie zebrał czas.
Już? Już nie.
Okay.
Dobrze. Kuba?
Panie trenerze, ja chciałbym zapytać <clears throat> o środek obrony. Czy planuje trener, biorąc pod uwagę chociażby kiepską dyspozycję Kuby Kiwiora w Glasgow, do tego, no umówmy się, problemem po tej samej stronie defensywy, kiedy został tam przestawiony Paweł Dawidowicz. Czy ma pan jakieś nowe na przykład rozwiązanie i czy może to być na przykład Kamil Piątkowski?
No tutaj akurat no też nie oceniałbym tak, że to później Paweł tam popełnił jakieś błędy, no to jest...
No ale wyglądało to ogólnie po tej stronie pola.
No nie wyglądało w jednej akcji, no to akurat gdzie bramkę straciliśmy, ale to jest splot okoliczności i to można było naprawić i na pewno zdajemy sobie sprawę, że musimy pewne elementy poprawić i nad tym elementem rozmawialiśmy, te momenty chcieliśmy zmienić i to na pewno poprawimy, a sama wyjściowa jedenastka to jutro będzie znana. To jeszcze Paweł, zadajcie pytanie Kubie, bo kurde, żeby tak nie...
Czy mamy kolejne pytania?
No to można do Kuby.
To prosimy dalej.
Kuba, no bo miałeś takie jakieś, można powiedzieć, najpierw gorzkie, a potem zdecydowanie bardziej słodkie w Glasgow, bo co ty miałeś w głowie na przykład po tych błędach na początek? Jak ty się czułeś? No bo wchodzisz na boisko, tracisz piłkę i pada bramka na 2-2. No i, ale udało się pozytywnie zareagować w samej końcówce.
No na pewno nikt nie chce popełnić błędu, ale w piłce nożnej te błędy się zdarzają. W mojej głowie było świadomość tego, że powinienem się tam zachować lepiej i I było to, żeby też pomóc drużynie odwrócić ten wynik na naszą korzyść i na pewno cieszy mnie to, że tak się stało i że pokazaliśmy charakter do końca. Ja też starałem się być cały czas pozytywny i starać się, można powiedzieć, pomóc zespołowi, by ten mecz wygrać.
Przemek?
Ja chciałem trochę właśnie o tym charakterze, bo przez parę lat, wiadomo, zawsze mówiło się o pokazywaniu charakteru na boisku, nie zawsze to widzieliśmy. Przypominam sobie taki mecz w Mołdawii, który przegraliśmy i tam nawet Robert Lewandowski mówił, że ten pierwszy gol dla Mołdawii całkowicie sprawił, że reprezentacja straciła tę pewność siebie. Ja natomiast widziałem w Glasgow bardzo fajny moment po stracie gola na 2-1, gdzie reprezentacja Polski nie spanikowała, gdzie to wszystko naprawdę fajnie zaczęło wyglądać. Pechowo straciliśmy tą bramkę na 2-2 po akurat bardzo fajnym okresie. I zastanawiam się, gdzie trener widzi taką, gdzie jest przyczyna tej zmiany mentalu, bo tę zmianę mentalu widać. Wiem, że trenera wtedy nie było w kadrze w Mołdawii, natomiast może piłkarze coś mówią między sobą, coś do trenera dochodzi, jakieś kuchnie by trener zdradził, dlaczego ten charakter teraz widać.
No to jest akurat grupa, która bardzo chce i to akurat mi się podoba. To jest tak samo tak jak dzisiaj Kuba przyszedł na konferencję, bo nikt się przed nikim nie chowa i nikt nie ucieka przed odpowiedzialnością. Też sobie musi zdawać sprawę jako zawodnik, że jedno to jest boisko, a drugie też trzeba przed ludźmi stanąć, normalnie wypiąć pierś i się nie obawiać. Ten zespół jest charakterny, ten zespół robi wszystko i powiedziałem, że po meczu z Walią zrobimy wszystko, żeby ten zespół odzyskał taką moc. Na pewno Euro mieliśmy bardzo silną grupę, gdzie szkoda, że zabrakło nam takiej mądrości. No, też wczoraj też, znaczy przedwczoraj na meczu też gdzieś tam był taki moment, że zawahania, ale rzeczywiście, tak jak pan powiedział, był moment bardzo dobrej gry po stracie bramki, bo rzeczywiście te 25 minut kontrolowaliśmy spotkanie, mieliśmy jeszcze swoje sytuacje, no później trochę nam się to wymknęło spod kontroli, ale piłka nożna to są fazy meczu zawsze i do góry, i do dołu. To jest tak samo tak jak tutaj jutro, gdzie trzeba pamiętać, mają naprawdę kilku dobrych zawodników, nie możemy mieć takich momentów dekoncentracji. Ja akurat Chorwacji bardzo miło wspominam, bo miałem w Arisie zawodników jak Jakupowicz, Cezarek i Juri Wraniec, których prowadziłem, prowadząc Aris Saloniki. No tutaj w Osijeku też pracował Nenad Bielica, którego wszyscy znamy i go bardzo cenię jako trenera. No też Iwan Fiolic, Datkowicz to jeszcze też byli zawodnicy, którzy byli, ale też grałem jeszcze z wieloma Chorwatami, dlatego z którymi do dzisiaj utrzymuję, jak Mario Andracic, jak Ivica Križanac, także to na pewno byli zawodnicy i Chorwaci zawsze słyną z tego, że potrafią grać w piłkę, ale na pewno się jutro przeciwstawimy i zrobimy wszystko, żeby tutaj osiągnąć korzystny wynik i tutaj wygrać.
Jeszcze jedno pytanie?
Proszę.
Chciałem zapytać jeszcze o Piotra Zielińskiego na pozycji numer 6. Na pewno jesteście już po analizie. Jak zanalizowaliście grę Piotrka właśnie na tej nietypowej dla niego pozycji?
Na pewno to chwała Piotrkowi, że akurat podjął takie wyzwanie i tu to jest bardzo istotne. No zobaczymy jutro, jak zagramy, bo to, co powiedziałem, że dopiero teraz ustalimy wieczorem jeszcze kadrę, bo gdzieś tam mamy jakieś problemy, z doktorem porozmawiamy i zobaczymy. To jest tak samo, jak w pewnym momencie gdzieś tam były te zmiany i <laughs> ja jeszcze raz przypominam wszystkim ludziom, którzy nie oglądają bułgarskiej lidzy, że Kuba Piotrowski nie jest szóstką, jak wielu mówi, bo jest albo ósemką, albo dziesiątką, którą gra w klubie, dlatego jest uniwersalnym zawodnikiem i tutaj jego możliwości są do wykorzystania i to, co mówiłem, to jest też rola zawodników, tak jak po Euro, gdzie tam bardzo często nam brakowało tych niuansów, oni muszą sami też brać na siebie jeszcze większą ciężar jako zespół, a Piotrek jest indywidualnością, którą tak naprawdę chyba można wystawić na każdej pozycji, bo podejrzewam, że nawet na bramce dałby sobie radę.
Prosimy dwa ostatnie pytania, Mateusz, tak i Hubert.
Ja chciałem spytać, panie trenerze, Mateusz Puka, Wirtualna Polska. Czy w tym meczu najbliższym możemy się spodziewać kolejnego odcinka castingu na pierwszego bramkarza naszej reprezentacji? Był Skorupski, dostał szansę Bułka, teraz kolejny z zawodników?
Ale nie, no ja już powiedziałem, że jeden i drugi bramkarz będą bronili w jednym meczu i w drugim, także tutaj akurat żadnej nowości nie ma, <clears throat> bramkarze wiedzą.
Ale mamy trzech bramkarzy w kadrze.
No ale bramkarze wiedzą także.
Dobrze, Hubert?
To ja Kubę chciałem zapytać, bo trener wspominał o tych świetnych chorwackich zawodnikach. Tak się składa, że w środku pola akurat jest dwóch takich niezłych, Mateo Kovacic i Luka Modric. Możemy też dalej pewnie wymieniać, ale skupmy się na tych dwóch. To są dla środkowego pomocnika takie punkty odniesienia, takie drogowskazy, jak powinien środkowy pomocnik funkcjonować?
No myślę, że o Luce Modriciu to nie trzeba za dużo mówić. Myślę, że legenda całej piłki nożnej i za to, co zrobił i nadal robi, jak gra w piłkę nożną, to wszyscy wiedzą. A Mateo Kovacic to jest zawodnik, którego często miałem okazję oglądać, bo gdzieś tam interesuję się Chelsea Londyn i teraz też oglądam mecze Manchester City i też jest bardzo dobrym zawodnikiem, gdzieś ciągnącym bardzo szybko akcję do przodu, potrafiącym zrobić różnicę w środku pola, więc no jest to dwóch na pewno klasy światowej zawodników.
Okej, bardzo Państwu dziękujemy za udział.
Jedno pół żartem, pół serio.
Tak?
Widziałem, że trener odpowiedział po chorwacku, nie trzeba było tłumaczenia, to dlatego, że właśnie obył się z tymi zawodnikami z Chorwacji i osłuchał, bo ja nie zrozumiałem tego pytania.
Nie, to akurat ja znam, bo dużo, dużo z nimi gdzieś tam rozmawiałem, także akurat porozumiem, znam kilka zdań, ale nie nadające się na konferencję.
Zatem zakończmy. Bardzo dziękuję Państwu za udział w konferencji prasowej. Widzimy się jutro podczas meczu Chorwacja-Polska.
Chwala Lepo.
Dziękuję bardzo.
Chorwacji.